To, że podejmując jakąś decyzję czasami mamy taki paraliż i nie wiemy, co zrobić i czas nam mija, mija, my nic nie robimy, to jest naturalne, każdy tak czasami ma. Ale ile tego czasu mija przy czasem bardzo, bardzo prostych czynnościach, dowiesz się z tego odcinka. Zapraszam. Nazywam się Marcin Kądziołka i witam Cię serdecznie w podcaście 3% lepszy. Będę prezentował Ci tutaj treści z zakresu rozwoju osobistego i zwiększania efektywności Twoich działań. Będzie też o książkach, bo od 2004 roku prowadzę wydawnictwo Złote Myśli. Celem mojego podcastu jest to, żebyś mógł małymi krokami ulepszać swoje życie, byś stawał się w każdym tygodniu minimum 3% lepszy. Zapraszam Cię do słuchania. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu, w kolejnym odcinku podcastu 3% lepszy. I od razu na start pytanie, czy korzystasz z Netflixa? Z Netflixa czy innych platform typu VOD, gdzie można sobie na żądanie obejrzeć coś z danego katalogu filmów, seriali i tak dalej. Dlaczego takie pytanie? Bo dzisiejszy temat jest związany właśnie nie tyle nawet z oglądaniem filmów, co z decyzją, czym się zająć w danym momencie. Bo nie wiem, czy też tak masz. Ja zauważyłem, że jeżeli chcemy poświęcić się rozrywce, chcemy zrobić coś takiego czasem odmurzającego, bo dlaczego nie, jeżeli to nam przynosi radość, to lepiej jest wciągnąć się w jakiś serial niż oglądać filmy. I nie dlatego, że seriale są lepsze, lepiej zrobione, a filmy są nudne. Nie, też nie chodzi o długość filmu czy długość serialu. Też nie o to chodzi. Tylko i wyłącznie chodzi mi o szybkość wyboru, szybkość decyzji. Jeżeli wchodzisz na daną platformę i masz do wyboru setki możliwości, seriale, filmy, to musisz się zastanowić, na co w danym momencie masz ochotę, a potem jakimiś kryteriami się kierując, znaleźć właśnie taki film, który będzie ci się podobał, który cię zaciekawi, na który no właśnie masz ochotę danego wieczoru czy danego dnia. I mnóstwo czasu się spędza na tym, żeby znaleźć dobry film, żeby potem też tego nie żałować. A gdy mamy to już ograniczone do danego serialu, to decyzja jest dużo szybsza. No, powiedzmy, że mamy, nie wiem, dwa seriale, w które się wciągnęliśmy. Jeden niech będzie bardziej romantyczny, śmieszny, typu komedia, a drugi film akcji, dużo się dzieje. Więc w momencie, gdy danego dnia masz ochotę na coś śmiesznego, wybierasz serial numer 1, a gdy nie masz ochoty na coś śmiesznego, chcesz trochę się wystraszyć, chcesz, żeby jakaś akcja się działa, no to wybierasz serial numer 2. No i to jest właściwie jedyna decyzja, którą podejmujesz. Nie musisz czasu tracić na to myślenie i wyszukiwanie na danej platformie, co można by obejrzeć. Nawet jest takie badanie psychologa Barry'ego Schwartza, że im więcej mamy możliwości wyboru, to po pierwsze pojawia się uczucie większego paraliżu, czyli dłużej zastygamy jakby w bezruchu, bo nie wiemy, co zrobić, ale co lepsze, jest też mniejsze zadowolenie z ostatecznego wyboru. Czyli nie dość, że dłużej szukamy tego, co byśmy chcieli obejrzeć, to jak już znajdziemy, to i tak jesteśmy mniej zadowoleni, niż gdyby tych możliwości do wyboru było mniej. Dlatego zachęcam Cię do przesłuchania odcinka o uniwersytecie YouTube'owym, który na początku gdzieś nagrywałem. Tam mówię o tym, że ciekawe materiały do przejrzenia na YouTubie wybieram wcześniej. Sobie je zostawiam i potem właśnie, żeby już nie tracić czasu na wyszukiwanie ponowne, w momencie jak mam chwilę na to, żeby obejrzeć coś na YouTubie, no to już wiem, co będę oglądał, bo mam to wcześniej przygotowane. Więc dużo jest takich trików, które można zastosować, żeby nie tracić czasu. No bo bez sensu tracić czas na wybór, gdy w tym momencie można już się rozkoszować oglądaniem. Więc czy to ma być produktywne, czy to ma być po prostu rozrywka, ma być miło, to i tu, i tu czas poświęcony na szukanie, czym chcielibyśmy się zająć, jest bez sensu. I co się okazuje, że platformy streamingowe również bardzo dobrze o tym wiedzą. Nielsen zrobił badania odnośnie tego, ile czasu poświęcamy właśnie na szukanie tego, co chcielibyśmy danego wieczoru obejrzeć. I okazuje się, że średnio dziennie to jest prawie półtorej minuty, 7,4 minuty. Wydawałoby się, że no nie jest jakaś tragedia, tak? 7 minut szukania, no może nie mało, ale też nie jakoś dużo. Ale jak już patrzymy rocznie, to to jest 45 godzin. 45 godzin rocznie, podejrzewam, że to była próbka amerykańska, tak? Więc możemy powiedzieć, że 45 godzin rocznie statystyczny Amerykanin traci na to, żeby znaleźć, co chce obejrzeć. No to już zaczyna być trochę paranoja, że mnóstwo czasu traci się na to, żeby tylko decydować, czym ja chcę się zająć. I co najlepsze, w efekcie tego szukania 21% osób nie decyduje się na nic. Czyli mają taki paraliż decyzyjny, że w końcu stwierdzają, że nic nie będą oglądać. Więc nie dość, że stracą te 45 godzin, to w efekcie i tak nic nie wybiorą. Więc to jest w ogóle mistrzostwo. Ale też nie ma się co dziwić, bo zostało to podsumowane, że znowu statystyczny Amerykanin, jeżeli się sumuje wszystkie platformy VOD i wszystkie programy tradycyjnej telewizji w USA, to ma do wyboru, uwaga, 646 152 różne programy. Może z takiego szerokiego grona wybierać. To są dane na grudzień 2019.
Więc no ja się nie dziwię, jeżeli ma się tak szeroki wybór, że tyle tego czasu schodzi na to, żeby coś wartościowego znaleźć. No i tak jak mówię, platformy wiedzą, że jest to problem, bo w momencie, gdy im odpada 21% użytkowników i nie oglądają, no to tutaj pieniądz jest w tym, żeby użytkownika zaangażować, bo nikt nie będzie przedłużał abonamentu i nie będzie płacił za coś, z czego nie korzysta, bo mu za długo schodzi, za wiele czasu schodzi na szukaniu, co chciałby zobaczyć. Więc platformy radzą sobie w różny sposób. Netflix ma sztuczną inteligencję, która na bazie wielu, wielu użytkowników i ich zachowań decyduje, co podpowiedzieć każdemu kolejnemu użytkownikowi, żeby była duża szansa, że on faktycznie kliknie i zacznie to oglądać. I bez tego algorytmu właściwie korzystanie z tej platformy jest mocno ograniczone, bo o ile pewnie każdy z nas jest w stanie tam kilka seriali jakichś wymienić, które są na Netflixie, no to gdy już je obejrzymy, no to właściwie nie wiedzielibyśmy, co robić dalej. W momencie jak serwis sam podpowiada, a ponieważ obejrzałeś to, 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 to ci się podobało, to zobacz też to, bo jest podobne, no to nagle się okazuje, że zaczynamy oglądać kolejne. To jest taki element zaangażowania i wręcz uzależnienia od serwisu, bo też Netflix nie ukrywa, że o to chodzi. Oni też walczą o uwagę swojego użytkownika i stwierdzają, że ten algorytm jest całkiem skuteczny, ponieważ 80% godzin spędzonych na oglądaniu tego Netflixa zostało właśnie zapoczątkowane przez podpowiedzi algorytmu. Czyli aż 80% treści ludzie konsumują, oglądają, cieszą się z tego, tylko dlatego, że algorytm im to podpowiedział. Ale oczywiście jest też druga strona medalu. HBO, jeden z największych konkurentów Netflixa, stwierdził, że sztuczna inteligencja nigdy nie będzie tak dobra jak żywy człowiek i HBO rozwiązuje ten problem w inny sposób, czyli ma grupę osób, które sprawdzają, jakie seriale do siebie pasują, jakie filmy do siebie pasują i robią takie listy dopasowania ręcznie. Czyli jeżeli ktoś obejrzał to, to, to i to, to ludzie stwierdzają, że powinien też obejrzeć taki serial kolejny. Czy jedno rozwiązanie jest lepsze, inne jest gorsze? Ciężko powiedzieć. Myślę, że tutaj jest to bardziej gra marketingiem i tym, kto chce się w jakiś sposób wyróżnić. Jeżeli ktoś ma fobię na przykład na nowoczesne technologie, mówi nie, sztuczna inteligencja spowoduje zagładę Ziemi, no to tutaj pewnie HBO go złapie na ten haczyk, że a my nie mamy, bo u nas to ludzie wybierają, więc jest taki bardziej ludzki dotyk, że tutaj na naszej platformie oglądasz to, co inny człowiek ci podpowie, a nie jakaś maszyna.
Nieważne, czy jest to wybierane w jeden sposób, czy drugi. Ja jestem osobiście większym fanem algorytmów i takiej sztucznej inteligencji, która jest w stanie coś rozsądnego zaproponować. Ważne jest to, żeby nie tracić czasu, jeżeli już chcemy sobie obejrzeć serial, chcemy obejrzeć jakiś film, to nie tracić czasu na samą decyzję, tylko faktycznie zanurzyć się w rozkoszy oglądania i czy to zrobi za nas algorytm, czy to zrobi inny człowiek. Ważne, żebyśmy tą decyzję podjęli szybciej. A co zrobić, żeby mieć więcej czasu w ogóle na oglądanie, na przyjemności? Polecam Unscripted MJ DeMarco, gdzie jest mowa o tym, jak zbudować biznes, jak myśleć przedsiębiorczo i jak zbudować biznes tego typu, żeby działał całą dobę, działał cały rok bez naszego udziału i żeby dał nam właśnie taką upragnioną wolność robienia tego, co się chce, a pieniądze, żeby zarabiały się, no nazwijmy to same, ale nie żeby się magicznie same zarabiały, kiwniemy dwa razy palcem w bucie i one będą się zarabiać, tylko żeby zbudować odpowiedni system i żeby ten system generował dla nas takie dochody, żebyśmy mogli robić co nam się podoba, żebyśmy mogli robić z naszym życiem, co tylko chcemy. Więc polecam MJ DeMarco Unscripted. Na unscripted.pl znajdziesz opis tej książki, znajdziesz też możliwość zapisania się po darmowe fragmenty. Zdecydowanie polecam. I co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Marcin Kądziołka.
Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się ze swoimi znajomymi. Spraw, żeby również oni mogli poczuć, jak to jest, gdy stają się lepsi chociażby o 3% w każdym tygodniu. Jeśli słuchasz tego podcastu na platformie, która umożliwia wystawianie ocen, umożliwia zostawianie komentarzy, to podziel się komentarzem. Zostaw swoją opinię, kliknij w te gwiazdki. Będę Ci za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. I zawsze zapraszam Cię na stronę 3lepszy.pl. 3 pisane cyferką. 3lepszy.pl. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka.